Formule MMA do 61 kg. Waga lekka, starcie zdeterminowanego zawodnika KSW De La Riva, który wraca co prawda po porażce na poprzedniej edycji, więc jest bardzo głodny zwycięstwa. Zmierzy się on z reprezentantem lokalnego klubu, który będzie miał okazję po raz pierwszy wkroczyć do oktagonu EFN, mając za sobą swoją wolsztyńską publiczność. Moi drodzy, przed Państwem reprezentant KSW De La Riva, Arkadiusz Nawrocki. Arek miał dziś na wadze 59,95 kg. Wielkie brawa. A jego rywalem będzie reprezentant Ghost Team MMA Wolsztyn, Nikodem Miśko. Nikodem miał dziś na wadze 61 300. Wielkie brawa, drugie starcie jutrzejszej gali. A ja tylko przypomnę, że właśnie pierwsze dwie walki będą jutro do Państwa dostępne na transmisji online na naszym kanale.
Super, wielkie brawa dla panów. Przechodzimy do karty głównej, także clue jutrzejszej gali. Starcie numer 3 w formule MMA do 83 kg. Dwoje debiutantów, silnych, młodych, gniewnych i głodnych tego, aby jutro wyjść zwycięsko z oktagonu. Reprezentant klubu Shihasapa Jiu-Jitsu Academy, Patryk Garcon. Patryk miał dziś na wadze równe 83 kg. A jego rywalem będzie reprezentant FC Wolsztyn Jakub Hemerling. Jakub 83,400. Sponsorem tej walki jest piekarnia cukiernia Matpiek. Wielkie dzięki. Walka numer 4 to starcie zawodnika, który bez wahania wskoczył na zastępstwo w ostatnich tygodniach. A skrzyżuje on rękawice z reprezentantem lokalnego klubu. W narożniku niebieskim reprezentant klubu KSW De La Riva Lubomir Zalisko. Lubomir miał dziś na wadze 76,25. A jego rywalem będzie reprezentant lokalnego klubu FC Wolsztyn Jan Cader. Janek 76,85. Face to face, panowie. A sponsorem tej walki jest restauracja La Pizzeria. Walka numer 4 jutrzejszego wieczoru. Pojedynek numer 5 to kategoria 61, a zatem na pewno ogromna dynamika w połączeniu z młodą krwią jest gwarantem niesamowitego widowiska. Reprezentant Shihasapa Jiu-Jitsu Academy Oleksandr Tytor. Oleksandr miał dziś na wadze 60 800. A jego rywalem będzie reprezentant Fire Punch MMA Sulechów Marcin Kokociński.
Marcin 61,05. Wielkie brawa. Sponsorem tego pojedynku jest firma CFB, firma brokerska. Walka numer 5 jutrzejszego wieczoru. Wielkie brawa. Pojedynek numer 6 to starcie reprezentanta KSW De La Riva o walecznym sercu, który nie zważając na nic zawsze walczy do końca i na pewno jutro się o tym przekonamy, bo dostarczy nam wiele emocji. Reprezentant KSW De La Riva Damian Szweda. Damian waga w limicie. A jego rywalem będzie chłopak, którego walka od zawsze była ogromnym marzeniem. Zainspirowany wieloma popkulturowymi postaciami, jutro w końcu osiągnie swój cel. Przekonamy się, czy ten cel zostanie osiągnięty w pełni i jego ręka powędruje w górę. Reprezentant Ghost Team Wolsztyn Mateusz Stefan. Mateusz 72 150, waga w limicie. Zapraszamy na face to face. A sponsorem tego pojedynku jest Centrum Medyczne Salus. Walka numer 6 jutrzejszego wieczoru. Wielkie brawa. Kolejny pojedynek to starcie dwóch młodych chłopaków, którzy musieli swoje debiuty nieco odłożyć w czasie. Niestety, taki bywa ten sport. Niemniej już jutro dwoje młodych, gniewnych i głodnych zwycięstwa wkroczy do oktagonu. W narożniku niebieskim reprezentant KSW De La Riva Piotr Hildebrandt. Piotrek 63,5 kg, waga w limicie. A jego rywalem będzie reprezentant Drwal Team Wronki Patryk Malec. Patryk na wadze równe 64 kg. Zapraszamy na face to face. A sponsorem tego pojedynku jest firma Orzeł Transport. Walka numer 7 jutrzejszego wieczoru. Wielkie brawa dla tych młodych chłopaków.
Pojedynek numer 8, również formuła MMA do 77 kg. A wystąpi w nim reprezentant Ankos, który debiutuje w MMA. Swoją przygodę ze sportami walki rozpoczynał od treningów boksu, później K1, zatem jest solidnym stójkowiczem, zdeterminowanym do tego, aby pokazać swoje umiejętności i udanie zadebiutować w naszej federacji. Przed Państwem reprezentant Ankos MMA Maciej Zieliński. Maciej 77 kg na wadze, limit wypełniony. A jego rywalem będzie reprezentant klubu KSW De La Riva, wracający do klatki EFN. Niestety na poprzedniej edycji zaliczył porażkę, ale to tylko zmotywowało go bardziej do pracy. Antoni Werner. Antoni 77 kg, również limit wypełniony. Zapraszamy na face to face. A sponsorem tego pojedynku jest firma Melbex, sklep meblowy. Wielkie brawa, walka numer 8 jutrzejszego wieczoru. W pojedynku numer 9 waga ciężka wchodzi do gry, a to oznacza siłę, moc i ciosy, które potrafią naprawdę sporo ważyć i nieźle namieszać. W narożniku niebieskim zobaczymy reprezentanta Drwal Team Wronki, Błażej Łowiński. Błażej wniósł na wagę 103 kg. A jego rywalem będzie reprezentant Fire Punch Sulechów oraz Fighters Factory Oleśnica, Filip Woga. Filip wniósł na wagę 109 kg. Zapraszamy na face to face. Sponsorem tego pojedynku jest firma Grześkowiak Technika Grzewcza. Waga ciężka, pojedynek numer 9 jutrzejszego wieczoru. Ole. <laughs> Dziękujemy. Starcie numer 10 to walka dwóch zwycięzców z poprzedniej edycji EFN. Jeden i drugi dali nam ogromną dawkę emocji i zostawili kawał serducha w oktagonie. W formule MMA do 77 kg zmierzy się reprezentant Wolf Fight Club Patryk Rębowicz.
Patryk wniósł na wagę 76 900. A jego rywalem będzie reprezentant Klubu Sportów Walki De La Riva, Jan Szałek. Jan wniósł na wagę 77 400. Sponsorem tego pojedynku firma Danabud. Wielkie brawa. Dziękujemy panowie. Starcie numer 11 to pojedynek w formule MMA do 70 kg. Zobaczymy w nim jednego z najbardziej doświadczonych zawodników Federacji EFN, który po raz kolejny wkroczy do oktagonu, ale tym razem w nowym limicie wagowym. Moi drodzy Państwo, Tomasz Juskowiak, reprezentant Klubu Sportów Walki De La Riva oraz Hanuman Buk. Tomek na wadze 70 450. A jego rywalem będzie reprezentant Fire Punch MMA Sulechów, Kacper Hałuszczak. Kacper na wadze 70,5. Wielkie brawa, walka numer 11 jutrzejszego wieczoru, której sponsorem jest firma Keps. Dziękujemy. Przechodzimy do walki numer 12. Co-main event jutrzejszego wieczoru. Będzie to walka w formule MMA do 70 kg, a zobaczymy w niej młodego, ambitnego, trenującego od 3 lat zawodnika KSW De La Riva z aktualnym rekordem 1-1, ale zmotywowanym do tego, żeby w sobotę dopisać kolejne efektowne zwycięstwo do swojego rekordu i dać dobre widowisko. Przed Państwem Adrian Uryzaj. Cieszymy się, że jesteś. <laughs> 70,5 na wadze Adrian Uryzaj. A jego rywalem będzie reprezentant klubu Krav Maga Wolsztyn oraz Fire Punch Sulechów, który zrobi wszystko, aby tego wieczoru to właśnie jego ręka powędrowała w górę. Przed Państwem Mateusz Obidziński.
Mateusz na wadze 70-300. Face to face. A sponsorem tego pojedynku firma Subtel. Wielkie brawa, co-main event jutrzejszego wieczoru. Przechodzimy do głównego widowiska. Walka numer 13 to walka w formule MMA do 77 kg, 5 rund na dystansie, 5 rund o 3 minutach, a zobaczymy w nim 22-letniego reprezentanta klubu Wolf Fight Club z czteroletnim stażem treningowym pod okiem Szymona Karolczyka. Silny, szybki i ogromnie zdeterminowany do tego, aby zapisać swoje pierwsze zwycięstwo w naszej federacji. Przed Państwem Mikołaj Pluciński. Mikołaj 77,5 kg, waga w limicie. A jego rywalem będzie reprezentant klubu FC Wolsztyn, po raz drugi wkraczający do klatki EFN, po widowiskowym występie na poprzedniej edycji, gdzie znokautował swojego przeciwnika w pierwszej rundzie. Jestem pewna, że i tym razem dostarczy nam wielu niesamowitych emocji. Reprezentant FC Wolsztyn Marek Obliński. Marek na wadze równe 77 kg. Face to face. I chwilka dla mediów na foteczkę z pasem. Walka wieczoru. Dziękujemy pięknie. Z mojej strony to tyle. Bardzo Państwu dziękuję i przypominam, że jutro bramy otwierają się dla Was od godziny 18:30, a pierwsze dwie walki będziecie mogli oglądać na live'ie na naszym YouTubie. Zawodników poproszę jeszcze tutaj do wspólnego zdjęcia na ściance. Dziękujemy ślicznie.